Dobry, nie słuchajcie, jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dobić trzy tysiące łapek, to jutro lecimy z kolejnym odcinkiem z przeglądu modyfikacji i będziemy robić tak codziennie. Jeżeli pod każdym odcinku będzie trzy tysiące łapek, codziennie będę wrzucał kolejny odcinek z przeglądu modyfikacji, plus dodatkowo do tego jeszcze będzie dochodził Crazy Craft, więc jeżeli się postaracie, będziecie wbijać łapki, jeżeli będziecie chcieli oczywiście, to codziennie będą materiały, więc y, wszystko zależy od was. No i już teraz możecie zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić tych najnowszych odcinków. Możecie kliknąć także dzwoneczek, żeby dostawać niesamowite powiadomienia. No i jedziemy!
I lost my last soul, but now I got a new.
No okej, siemanko, z tej strony enzzi, witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, dzisiaj chciałem przedstawić wam parę rzeczy, które sprawią, iż nasz Minecraft stanie się bardziej realistyczny. A chodzi tutaj głównie o modyfikacje, jak i także shader packi. Chociaż same shadery w sobie, znaczy shader packi, same shadery w sobie, no to już od dawna wszyscy znają i wiedzą, że, że, że to zmienia grafikę i tak dalej, ale jesteśmy też tutaj na dosyć ciekawym tekstur packu, który faktycznie sprawia, iż nasze moby wyglądają o wiele bardziej realistycznie i nie chodzi tylko o te moby tutaj, ale chodzi też tutaj o moby, które nie za bardzo nas lubią w tym świecie i one też będą wyglądały tak naprawdę zupełnie inaczej. Plus do tego wszystkiego, jak możecie usłyszeć, mamy modyfikację Matmos, która zmienia nam dźwięki. Na przykład gdy zmieniamy sobie jajuszka w ekwipunku, słychać ptoki, słychać wiatr, słychać też wodę. Tak, słychać wodę. I to tyle w zasadzie zmienia. Chyba też, gdy będziemy mieli założony miecz, to ten miecz będzie wydawał inny dźwięk, jak możecie usłyszeć. Dokładnie tak. I czy na przykład gdy będziemy mieli łopatę, coś też się zmieni. Nie wiem. Nie mam pojęcia dokładnie, jak to i to wygląda. Kiedyś korzystałem z tego, ale no jak widzicie, nie, tak nie za bardzo. Cały ten zestaw tutaj modyfikacji jest na starszą wersję Minecrafta, więc no być może nie ma tutaj wszystkich uaktualnień, wszystkich takich najnowszych rzeczy, które możemy spotkać w tych najnowszych wersjach tych modyfikacji, aczkolwiek nieważne, słuchajcie. Bo główną rzeczą, którą chciałem wam pokazać, są właśnie moby, które będą wyglądały naprawdę o wiele lepiej, o wiele bardziej realistycznie niż te moby, które normalnie możemy spotkać w naszym Minecrafcie, tak więc słuchajcie, od czego sobie zaczniemy? Zaczniemy sobie może od pająka, nie wiem czym od pająka. I pająk, jak możecie zauważyć, faktycznie wygląda jak pająk. Nie jest czarny, tylko jest taki, taki obleśny. Taki jak, jak pająk w zasadzie, nie? <laughs> Więc tak to wygląda. Ma normalny pyszczek. Stój! Znaczy pyszczek, znaczy pająk, pająka ryj można nazwać pyszczkiem, nie wiem. Kłóciłbym się. Aczkolwiek wygląda o wiele bardziej obrzydliwie ten pająk, więc, więc jest w porządku. Tak samo możemy sobie włączyć noc w tym momencie, żeby na przykład nasze moby... Yy, żeby nasze moby, o Jezus, żeby nasze moby po prostu nie ginęły, gdy będę je tworzył, jeżeli chodzi na przykład o zombiaka, jeżeli chodzi o szkieleta i tak dalej. Więc wezmę sobie tutaj przy okazji jeszcze pochodnie, żeby porozświetlać tutaj to wszystko sobie wokół, żeby te moby <laughs> faktycznie było w ogóle widać. Bo po ciemku to, to, to nie powiem jednak yy, trochę słabo, nie? Okej, dobra, mamy to. To mogę wam pokazać teraz szkieleta, jak będzie wyglądał. I szkielet także wygląda faktycznie jak szkielet. O wiele lepiej jest to zrobione niż faktycznie e, ten oryginalny skin do szkieleta.
Czy on wygląda straszniej? Nie wiem, aczkolwiek ma śmieszne czerwone oczy. I łuk też jest zmieniony, więc tak naprawdę wszystko się zmieniło u niego. Dźwięki tego chyba nie zostały zmienione przez Matmos, no ale no trudno, to te dźwięki, jak słyszycie, dają na po prostu takie efekty wody, wiatru i tak dalej. Zwierząt, być może gdy będzie burza też inaczej to wszystko będzie wyglądało. A włączmy sobie deszcz. <coughs> Ojej, przepraszam. Wither Rain. Czy też, też będzie zmieniony dźwięk miał? Tak. Tak, gdy pada deszcz też zupełnie... Pająk się chowa. Tak, gdy jest deszcz to tak... The fuck, spadłem pod, do podziemi. Gdy pada deszcz także zostało to zmienione, tak więc nowe dźwięki także się pojawiają, więc całkiem spoko. Ale wyłączmy sobie ten deszcz, bo ja jednak go nie lubię. Mamy Creepera, który także wygląda zupełnie inaczej, który ma więcej oczu. Ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczu. Jest smutny przede wszystkim. Tak jak, tak jak każdy Creeper w zasadzie. Ale ten ma dosyć śmieszne nóżki. Ma sześć takich patyczków. Śmiesznie wygląda dosyć ten Creeper. Nie wiem. Chyba oryginalny Creeper był lepszy mimo wszystko. Ty głupku, czemu mi jeszcze wybuchł tutaj? Dobra, słuchajcie, mamy zombiaka, który... Który wygląda naprawdę dziwnie. Ma rozbebeszony brzuch, ma... Ma żółte zęby. I duże oczy, nie ma powiek. No to jak to zombie, no co zrobisz? Ale ten zombie także wygląda dość realistycznie i na pewno bardziej można się go przestraszyć, idąc gdzieś po ciemku w kopalni i tak dalej. Mając na, na słuchawkach na maksa ustawiony volume. Więc dobra, słuchajcie, kogo mamy to jeszcze? Mamy Slime'a, który... Który... Nie ma ryja. Ej, <laughs> Slime zwykle miał, zwykle miał taką twarzyczkę jakby. Było widać mu, nie? <laughs> Ale tutaj już tego nie ma. Po prostu jest taka skacząca kubka. Nic się nie zmieniło. Okej, mamy Ghasta. Ghast też naprawdę kozacko wygląda, słuchajcie. No, Ghast, pokaż się. Pokaż swój ryjek. Zobaczcie, jaką twarz ma ten Ghast. Jakby był... <laughs> Nie wiem, no tak nawalony na maksa, nie? A słuchajcie, wiecie co jest najśmieszniejsze? Że gdy na przykład wyłączymy sobie game moda... <clears throat> Gdy wyłączymy sobie game moda i ten Ghast będzie na nas strzelał, to jego twarz będzie się zmieniała, tylko... O, widzicie? Tylko musiał, chciałbym wam to pokazać jakoś tak dokładniej. No dawaj, strzelaj jeszcze raz. Otwierają mu się oczy i otwiera mu się pyszczek, gdy do nas strzela. No dawaj. O, widzicie? Dosyć zabawnie to wygląda, <laughs> jak ten ryjek mu się zmienia. Aczkolwiek chyba normalny, normalny gaz w normalnym świecie, gdy strzelał, też zmieniała mu się twarz, aczkolwiek to, to, to wiele śmieszniej wygląda. Mamy Zombie Pigmena, który także fajnie wygląda. Ta, ta postać o wiele bardziej mi pasuje do Zombie Pigmena niż yy, ta, ta zwykła, którą mamy w Minecrafcie. Ten ma nawet kolczyki, zobaczcie. To, to jest taki wysłajgowany akurat Zombie Pigman. Złoty miecz, złoty pas, złote...
Opaski na kostki? Nie wiem. Aczkolwiek ma kolczyki i tak dalej, więc wygląda naprawdę spoko i wygląda też jak świnia, więc w porządku. Okej, słuchajcie, mamy Endermana. Czy Enderman też będzie inaczej wyglądał? Jak możecie zauważyć, on jest już z innej tekstury w ogóle stworzony. Ma zupełnie inne oczy, trochę bardziej przypomina Slendermana. Bo nie ma tej takiej twarzy już. Aczkolwiek, no wygląda inaczej. Ale czy lepiej? Nie wiem, to już wy ocencie, czy wygląda lepiej. Możecie napisać w komentarzach, co sądzicie w ogóle o tych postaciach. Czy wyglądają lepiej, czy, czy gorzej, czy na przykład y, niektóre postaci są lepsze od tych oryginalnych. Dobra, słuchajcie, mamy Cave Spidera. Ten Cave... Złaź ze mnie. Cave Spider też wygląda zupełnie inaczej i ten wygląda kozacko, musicie przyznać. Ten wygląda naprawdę fajnie. Pająk. Pająk yy, z podziemiów. Z kopalni. Ten jest kozacki akurat. I on ma coś jeszcze na tyle chyba. Mógłbym włączyć dzień w zasadzie. I zobaczymy, jak to będzie w dzień wyglądało. Bo chyba wszystkie moby, które są atakowane yy, w nocy, w dzień, przy słońcu, zostały już pokazane przeze mnie. I teraz możemy normalnie w dzień pokazywać resztę. Więc ten pająk naprawdę kozacko wygląda i przynajmniej się te <clears throat> pająki od siebie bardziej różnią. A nie, że praktycznie wyglądają tak samo, nie? Bo zwykle Cave Spider po prostu jest trochę bardziej niebieski, ma taki odcień niebieskiego na sobie. No dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Jakie tutaj mam jeszcze postacie do, do pokazania wam? Mamy Endermana, Cave Spider, ok, mamy Silverfishe, Blaze'a. Blaze też naprawdę bardzo fajnie tutaj wygląda. Taki Blaze mógłby być yy, normalnie w Minecrafcie, wam powiem. Za chwilę go wam przedstawię, to zobaczycie. Mamy Silverfisha, który się nie zmienił w ogóle. Jego wygląd jest taki sam, jaki był. Mamy Blaze'a i Blaze naprawdę kozacko wygląda, słuchajcie. To jest naprawdę kocur. Nic wokół niego nie lata, tylko jakieś takie delikatne, powiedzmy, te takie promyki od ognia. I ten jego ryjek śmieszny. Tylko teraz jest akurat odwrócony do nas plecami. Nie, naprawdę kozacko Blaze wygląda, wam powiem. Fajne, fajnie to zostało zrobione. Magma Cube został zmieniony? Nie, Magma Cube jest taki, jaki był, więc to nic się nie zmieniło. Mamy też yy, Bata, który też się praktycznie w ogóle nie <laughs> zmienił. Więc no, no trudno. Mamy Wiedźmę, która także się nie zmieniła. Mamy świnię, która wygląda o wiele bardziej już realistycznie. Tak jak taka zwykła, typowa świnia, maciora i tak dalej. Szynkę z tego można zrobić jak najbardziej, <laughs> nie? Więc ta świnia też już wygląda lepiej. Nie ma takiego śmiesznego ryja. Okej, świnio. Fajnie. O, zawołałem, nawet się spojrzała na mnie, więc w porządku. Mamy owieczkę, którą widzieliście wcześniej. Owca także wygląda normalnie, nie ma głupiego ryjka. W zasadzie już tutaj dzięki tej, dzięki temu teksturpakowi w zasadzie te twarze tych wszystkich postaci wyglądają w miarę normalnie, a nie jakby były upośledzone, nie? No to naprawdę czasami wygląda śmiesznie. Okej, mamy krowę, która także została całkowicie zmieniona, nawet ta ma bródkę. Aczkolwiek yy, nie ma takich rogów. Czy to są rogi? To są rogi czy uszy? Nie wiem. Ale wygląda dobrze i taką krowę też mógłbym widzieć w Minecrafcie. Okej, mamy też yy, kurczaka, który no zmienił się, no jakby nie było, się zmienił. Wygląda chyba lepiej, chociaż nie wiem.
Chociaż nie, bo śmieszne nóżki. No, nóżki to ma śmieszne. Dobra, słuchajcie, co tam tutaj mamy jeszcze? Kogo jeszcze mogę wam pokazać? E, mamy... Okej, squid, wilk, ocelot będzie... Będzie wieśniak, będzie śnieżny golem <clears throat> i kto? I zwykły golem, tak? Tak, dokładnie. Mamy squida, który teoretycznie powinien być w wodzie, no ale co z tego, skoro jego wygląd się nie zmienił. Mamy wilka, którego wygląd także się nie zmienił. <laughs> Mamy krowę, tą z grzybami. I ona w zasadzie się nie zmieniła, poza tym, że te grzyby u góry wyglądają inaczej. Wyglądają lepiej, bardziej realistycznie faktycznie, nie? Okej, mamy ocelota, który... który się okocił, jak go stworzyłem. I też się nie zmienił. Mamy wieśniaka, który wygląda... The fuck? Jak ty wyglądasz? Ej! Wieśniak nie może mieć takiej twarzy. Gdzie ty masz nos? Wieśniak bez tego nosa? Tak się nie da. Ej. Aczkolwiek wygląda dobrze, jest uśmiechnięty ten wieśniak, więc, więc, więc chociaż tyle. Aczkolwiek no... Ej, no jest... To ja na chwilę do ciebie podszedłem i zrobił już mojego wieśniaka. Oni się tutaj strasznie, strasznie szybko wszyscy rozmnażają. Nawet nie potrzebują drugiej połówki, oni sami z siebie tak po prostu. Okej, mamy śnieżnego golema, aczkolwiek on nie ma twarzy znowu. Śmieszne. Okej. Mamy Iron Golema, który wygląda całkowicie normalnie, który już leci, żeby komuś wpieprzyć. Kogo zaatakuje? Wiedźmę? <laughs> Czy olej strzelił? Nie, no to w ogóle nie, nie, nie ma co. Wszystkich sam uwali. Czy Zombie Pigman już podejmował walkę, aczkolwiek no, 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 no co mógł zrobić, jak nic nie zrobi, nie? No teraz słuchajcie, tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i jeżeli tak, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę. Możecie zasubskrybować mój kanał już teraz, możecie wbijać na fanpage'a, no i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.